Witam serdecznie w nowym filmiku. Dzisiaj zagramy sobie w Clash Royale. W moim klanie Polish War. No. Mamy super clan chest. Za jeden dzień się kończy, a już mamy osiem na dziesięć. Czyli jestem praktycznie pewny, że go dobijemy. No. Tak wygląda deck, balon, hog, witch, Arrołki, Goblin Barrel, Horda, szkieletki, Army. No i Baby Dragon. Taki deck na arenę czwartą, no bo niedawno wbiłem piątą. Wszystko po niemiecku, sorki, no bo wolę po niemiecku niż po angielsku. Ech. No dzisiaj w tej skrzynce jest nic dla mnie, no bo nie mam na nią kasy X D. <laughs> Może nie kasy, tylko hmm, no może sobie zagramy, żeby dobić tego clan chesta tak trochę. Jeszcze wam pokażę, ile ja zrobię, nie? Dobrze. Ja zawsze sobie lubię grać yy, ten czymś mocnym, a potem do tego Goblin Barrel, żeby atakowano to mocne, a te yy, goblinki se biły. No teraz się nie udało, no bo o, tak. Trochę się wybronić. Dobra, balona nie, nie obiją. Było do przewidzenia, ale to drugie też. O, mam na kolega Magika. Lubię Magika. Really. No jeszcze Ice Wizarda to i tak dwa na dziesięć powiedziałbym. Nie lubię go. Puszczę, puszczę włóczkę. Dobrze. I super, wspaniale. No ty panie, tak się nie robi. <laughs> Dobra, obiję trochę mi Dragona, ale nie jest źle. Jeszcze puszczę hordę do tego. To co mówię. Dobra. Barbel, barrel zostanie obity bardzo szybko. No i wygrana. Super. trzy do jednego. Wspaniale. O, Gold Chest. To sobie od razu zaraz będę otwierał. O. pięćdziesiąt sześć na piątym miejscu. Manojek fake, jakby co. <laughs> No. Nie mam nic, żadnych kart, naprawdę, <laughs> really. Najwyżej mam witchkę, którą teraz na trzeci chcę. Dragon jest na trzecim, Barrel na drugim, ale ta armia szkieletów to się ledwo co trzyma, nie? Nie ma, nie mam ani jednej karty, ale mam. No bo ją donatowałem, a co? Następną niedzielę se poproszę o jeszcze jedną. No powiem jeszcze raz, zagramy i koniec filmiku. Jeżeli wam się podobają takie polskie filmy, to zostawcie łapkę w górę, no bo zauważyłem, że nie mam tylko niemieckiej widowni. No i jeszcze moja polska nazwa kanału przyciąga więcej Polaków niż Niemców. Co za noob, really? Kurczaki pieczone, jak to się tam mówi. <laughs> Oj, oj, oj. A zabiło go? No nie, really. Nie ma co grać. A. Obiję. No po co? Po co? Co za noob? Jakiś Chińczyk noobowy. Made in China. Już wiem, dlaczego takie złe. <laughs> No bo wszystko, co w Chinach zrobione, jest okropne. No może niektórzy nie są. X D. No bij go, please. No dziękuję. Dobra, mamy biedny wieżę. Lecimy na drugą, no bo już tam ich trochę jest, nie? No ty, horda ci nic nie pomoże, człowieku. No, a mi... No, co ja żem zrobił? Chciałem hordę dać. Położyć tam, ale nie mają wieży. Noż. Kurczaki pieczone, Jezus, jak to się mówi. No nie, no, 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 no. A teraz tego nie spinikował. No. Postaw się. Ja nie rage'uję przy grach. Chociaż trochę za późno postawiłem. Gdy się naprawdę, ale naprawdę wkurzę, to jest wielki rage. Ale nie ma także. Co z tobą puszczę, puszczę balony. I jeszcze armię szkieletów to najlepszy pomysł Made in China. No jedyny dobry pomysł to jest ten twoje e, wizard. Ten twój wizard, Srim. Boże święty. Nie ma wieży. G G. Yy, good game, good spiel. A! Z noobem się nie gra. Z Chińczykiem albo z samym Japończykiem. Nie znam się.
Nie wiem, ile trwa nagranie. A, skończę. Jak wam się podoba i dobijecie może pięć łapek, to zrobię następny filmik i napiszcie, czy z Hill Climb Racing dwa, yy, Bomber Friendsów, yy, albo Clash Royale. Po prostu dajcie lajka i to napiszcie. No, widzimy się następnym razem w następnym filmiku. No, subskrybujcie i przyciśnijcie dzwoneczek, no bo zapomniałem, co tam inni itkowie mówią, ale przyciśnijcie go, żeby żadnego filmu nie przegapić. No, no i resztę powiedziałem. No i w takim razie do następnego razu. Cześć! Kurczaki.